Wiedziałem, że są soki frazesu. Nie wiedziałem, że nie wolno ich warzyć w bimber frazesu. Wiedziałem, że już od czasu narodzin w 1986 roku byłem martwy, jak kamerton w karkówce. Nie przypuszczałem, że karkówka nigdy nie wypuści kamertonu w żadną obiektywną stronę stylu. A co gorsza, że nie wypuści kamertonu w stronę słana. Mówię szczerze, jak nigdy w życiu bym nie pomyślał, że karkówki nie można zabić, ani wyparować. Od tego właśnie począwszy należałoby swobodnie kontynuować. Nie domyśliłem się, że bój z wiatrakami na Golgocie przybierze na dramatyzmie, na tragizmie oraz niesamowitości. Tak bardzo, gdy okaże się, że krzyż jest również wiatrakiem, że nie stanę się polskim Proustem. Powiedzcie mi proszę, czy zdarzało się już w tej literaturze, aby kandydat na Prousta stawał się lokalną Emanuel? Wiem, że mówimy dla przykładu Odojewski, to kresowy Proust. Ale jak wyglądały Waterloo polskich kandydatów na Prousta? Czy były niespotykanie zawstydzające? Czy były dla nich niewyobrażalnym upokorzeniem? Być może mógłbym wiedzieć, co mnie czeka. Jakie miało znaczenie to, co zaczynało się od nauki rymów męskich, żeńskich, z podręcznika Marii Nagajowej słowo za słowem. Kończy się zaś depresją narcystyczną, przy zimnej jak wodospad kawie idolatrii. Byłbym całkiem niegroźnym złotniczenkiem, zapluwającym się heksametrem z pondiakowym i krwią. Śmiałbym się zupełnym szampanem z tymi, których zatapiano w doku pływającym aż po samą miazgę polskiej anhedonii. Mówiłbym sobie, przyjdzie jakiś Miłosz na nowy wiek? Nie przyjdzie. Przyjdzie Chrystus i nam wszystko wybaczy. Karol Samsel, Autodafe 4.